Cześć kochani, dzisiaj w tle będziecie słyszeć zabawę Krzyśka z tradycją, bo się teraz wygłupiają po prostu pewnie dlatego, żebym żałowała, <laughs> że mnie z nimi nie ma. To tym bardziej będę to słyszeć, bo oczywiście żałuję. Co to za dzień? Dzień, który praktycznie odwołałam i dobrze. Czasami trzeba sobie odwołać dzień, a grudzień zawsze, zawsze do tego sprzyja i skłania bardziej, żeby podwoływać dzień. Więc co ja mogę dzisiaj wam powiedzieć? Dzisiaj mam taki nastrój raczej pogodny, więc wybiorę sobie takie historie, które będą właśnie pogodne. A więc pierwsza brzmi nauczka na wesoło. Jest to najnowsza wiadomość, jaka przyszła, ale została wysłana 2 lata temu. Została teraz podbita. Proszę stąd wyjść, kochani, moi drodzy. No i właśnie tak to działa. Poznałam twoją twórczość jakieś 4 lata temu dzięki Sarze Ferreirze. Polecam Sarę Ferreirę. I od tamtej pory towarzyszysz mi w wielu radosnych, ale i smutnych momentach mojego życia. Czytając twoją książkę wypłakałam morze łez, a wypełnianie półdekadnika jest moim codziennym porannym rytuałem. Jestem za to ci bardzo wdzięczna. Ale do rzeczy. Od ponad 10... Krzysiek, ja nagrywam. <laughs> Właśnie to jest nasza córeczka. Ona ma swój domowy podcast.
Dobra, chodź, idziemy stąd.
Pozdrówcie kogoś. Wszystkich to znaczy.
Pozdrawiamy!
No dokładnie. Teraz ją musisz wziąć, bo ona będzie bardzo chciała. Och.
Pokaż na chwilę. To jest tak. Dzień dobry.
<laughs> Do widzenia. Zostawiłeś głośniczek, hej. No, dobra, nieważne. Bardzo przepraszam, już wracam do historii. Od ponad 10 lat mieszkam około 3000 kilometrów od mojego rodzinnego domu. Opowiem Ci o jedynej wigilii, którą spędziłam tu, gdzie obecnie mieszkam. Kiedy wyjeżdżałam z Polski, miałam jedną walizkę i ogromną chęć udowodnienia czegoś. Czego i komu do tej pory nie wiem. Nie miałam dużo pieniędzy i pamiętam, że moją rozrywką w tamtym okresie były długie spacery i patrzenie, co ludzie jedzą w restauracyjnych ogródkach, notując w głowie, gdzie w przyszłości będzie warto przyjść.
Nadszedł piękny, skąpany w słońcu grudzień. Bilety do Polski, szczególnie na święta, były bardzo drogie, a ja kilka miesięcy wcześniej postanowiłam, że przecież lepiej polecieć w innym okresie, kiedy będzie taniej. Spoiler alert, już tak nie myślę. Tamte święta miałam spędzić z rodziną mojego partnera. Nawet się na nie cieszyłam, bo chciałam przeżyć te zwyczaje, o których słyszałam lub czytałam wcześniej. Do tego pyszne jedzenie, krewetki, szynka, pyszne sery. Jednak im bliżej było do 24 grudnia, było mi coraz bardziej smutno, że jednak nie zobaczę się z moją rodziną. Nawet zatęskniłam za sprzątaniem, pichceniem i krzątaniną, ale byłam twarda, nie dawałam po sobie poznać. Nadszedł ten dzień i wybraliśmy się do rodziny mojego partnera. Było w porządku, a jedzenie tak jak się spodziewałam, pyszne. Tylko przez cały wieczór czułam nieustający ból w sercu, że nie spędzam tych świąt w Polsce. Po uczcie wróciliśmy z partnerem do naszego skromnego mieszkanka, a ja marzyłam, żeby zasnąć i obudzić się 27 grudnia. Kiedy weszliśmy na górę, zauważyłam na stole prezent. Mój partner tylko się uśmiechnął, a ja zabrałam się za rozpakowywanie. Nagle moim oczom ukazali się oni. Moja uśmiechnięta rodzinka na jednym wspólnym zdjęciu, jakie mieliśmy. Na innych zawsze kogoś brakowało, bo ktoś w końcu musiał pstryknąć aparatem. Rozwyłam się na maksa. Partnerowi dałam do zrozumienia, że to ze wzruszenia i wdzięczności, ale to była największa tęsknota, jaką poczułam w sercu. Od tamtej pory, nieważne jakie są ceny biletów, na święta lecę do mojego rodzinnego domu, a na Sylwestra wracam do siebie. Zdjęcie pozostawiam w moim gabinecie, zdjęcie postawiłam w moim gabinecie tak, żeby mieć je na oku, w razie gdybym jeszcze kiedyś pomyślała, że pieniądze są ważniejsze niż wspomnienia, które buduje się będąc z bliskimi w ważnych dla nas momentach. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich Kastmasowiczów. Justyna. A jestem ciekawa, jak to z partnerem organizujecie, że właśnie ty wyjeżdżasz, on zostaje? Jak to się robi? Co my tu mamy? Historia bardzo pozytywna. Wysyła nam ją Emilia. Dobra, tu są bardzo miłe rzeczy dla mnie. Chciałabym dziś opowiedzieć o wyjątkowych świętach, które wydarzyły się w 2005 roku i na zawsze pozostaną w mojej pamięci. Byłam wówczas rezolutną sześciolatką, mam o 3 lata starszego brata. W naszym domu może nigdy nie było bardzo dużo pieniędzy, ale rodzice zawsze starali się zapewnić nam wszystko, co tylko mogli. Odkąd tylko pamiętam, bardzo celebrowaliśmy święta, świąteczne tradycje, pisaliśmy ambitne listy do świętego Mikołaja.
Dlaczego zatem te święta 2005 roku były wyjątkowe? Pod choinką oprócz prezentów dla całej naszej rodziny leżał malutki prezent owinięty czerwonym papierem z dedykacją dla fasolki lub groszka. Razem z bratem zastanawialiśmy się, co to znaczy i o kogo chodzi. Rodzice w ten symboliczny sposób przekazali nam niespodziewaną wieść. Będziemy mieć rodzeństwo. Moja pierwsza reakcja? Ale po co mi ktoś jeszcze? Przecież już mam brata. Dodatkowo jakiś czas wcześniej miałam sen, nie wiedząc nawet o ciąży mojej mamy, że pojawia się w naszej rodzinie nasze małe dziecko i wtedy my z bratem jesteśmy wyrzucani z domu i musimy zamieszkać na dworze. O Boże. Przepełniona <clears throat> różnymi emocjami, jeszcze nie wiedząc, jak zareagować na tę wieść, pod choinką w prezencie dostałam m.in. nowy notes i kolorowe mazaki, więc mama poprosiła mnie, żebym zapisywała propozycje imion dla dziewczynki lub chłopca. Przez wiele miesięcy jakoś pogodziłam się z myślą, że będę starszą siostrą. Początki nie były łatwe. Uważałam, że przez dłuższy czas nie miałyśmy z siostrą aż tak dobrych relacji, choć bardzo się starałam, to jednak nie do końca pasowało mi, że ktoś inny jest teraz centrum uwagi naszych rodziców. Mój brat przyjął to wszystko znacznie łatwiej, właściwie on już znał rolę starszego brata, więc nie było to dla niego nic nowego. A teraz? Zuzia ma dziś 19, ja 26 lat. Te 7 lat różnicy, które kiedyś wydawały mi się całym wszechświatem, teraz nie istnieją. Wiem, że u ciebie z Judytą jest podobnie, więc pewnie doskonale rozumiesz ten moment, kiedy różnica wieku przestaje dzielić, a zaczyna budować coś niezwykle wyjątkowego. Dziś mamy wspaniałą relację, taką, która przyszła z czasem, z rozmowami, z naszymi wspólnymi historiami, z dojrzewaniem po obu stronach. Zuzia stała się cudowną, mądrą i wrażliwą młodą kobietą, a ja dalej jestem tą starszą siostrą, która wszystko obserwuje trochę z boku, trochę z góry, ale przede wszystkim z ogromną miłością. Mam w sobie głębokie poczucie odpowiedzialności, taką wewnętrzną misję, żeby zawsze było jej dobrze, by jej życie było choć odrobinę łatwiejsze, bezpieczniejsze, spokojniejsze niż moje, by nie musiała napotykać na te same trudności. Czasem mam wręcz irracjonalne pragnienie, żeby uchronić ją przed całym złem tego świata. I chociaż wiem, że nie mogę jej osłonić przed wszystkim, to chcę być zawsze na zasadzie takiego miękkiego lądowania. Jeśli kiedyś coś się wydarzy, chcę, żeby miała pewność, że ja tam jestem, że ma miejsce, do którego może wrócić bez tłumaczenia się, bez wstydu, bez udawania, że jest silniejsza niż w rzeczywistości. Bo Zuzia to nie tylko moja młodsza siostra, to moja ukochana przyjaciółka, mały wielki człowiek, moja duma i mój skarb. I chyba najpiękniejszy prezent, jaki podrzucił wtedy los naszej rodzinie. Najmłodsza siostra i fundament, który scalił wszystkich jeszcze mocniej. Życzę Tobie oraz Twoim bliskim wszystkiego dobrego na te święta. Pozdrowienia dla Krzysia i tradycji. Bardzo dziękujemy.
Piszę z nadpierogów. O proszę. Cześć Justyna. Piszę tego maila w przerwie od lepienia pierogów na święta. Wiem, że jest dopiero początek grudnia, ale ten przedświąteczny czas zawsze mi jakoś umyka i wolę nie odkładać niczego na później. W tym roku słucham sobie równolegle podcastów zeszłorocznych i tegorocznych. To super rozwiązanie, bo twój głos pozwala mi odpocząć, a historii z poprzednich lat już praktycznie nie pamiętam. Ale do rzeczy. Święta w mojej rodzinie bywały różne. Raz bardzo wesołe, przepełnione miłością, innym razem takie, że wolałabym o nich zapomnieć. Od 3 lat jestem w szczęśliwym związku. Święta spędzamy w rozjazdach. Trochę u moich rodziców, trochę u jego. Organizacyjnie to zadanie jest nieco trudne, bo nasze rodziny dzieli 200 kilometrów. Tegoroczne święta będą wyjątkowe, ponieważ będzie to pierwsza gwiazdka z naszym cudownym psiakiem adopciakiem Jogim. Razem z nim tworzymy taką małą rodzinkę i to właśnie dzięki niemu na nowo zachwyciliśmy się świętami. Wszyscy mamy kalendarze adwentowe, ja i mój chłopak zrobiliśmy je sobie nawzajem, są personalizowane i totalnie urocze. Jogi natomiast codziennie dostaje smaczka z okienka. Jestem nauczycielką i regularnie w ramach mojego przedmiotu urządzam dla dzieciaków nocowanki w szkole. Najbliższą zapowiedziałam im na połowę grudnia i sama nie mogę się jej doczekać. Będziemy śpiewać kaszubskie kolendy. Tak, uczę języka kaszubskiego. Będziemy też dekorować pierniki i świetnie się bawić. Oprócz tego w tym roku postanowiłam też sama zostać gwiazdorem. Usłyszałam gdzieś o stronie takniewiele.com, gdzie różne fundacje publikują świąteczne marzenia swoich podopiecznych. Wybrałam 2 osoby i zrobiłam dla nich prezenty, które mam nadzieję sprawią im wiele radości. Dziękuję Ci za ten podcast. Życzę Tobie, Krzysiowi i tradycji wszystkiego tego, o czym marzycie. Teraz Wam przeczytam coś po kaszubsku, tylko muszę przeczytać to najpierw fonetycznie. Wszetczigłe, belnigłe, na głedę e nowy rok. Czyli chyba wszystkiego dobrego? Nie wiem, co to znaczy. Pewnie na święta. Wszystkiego dobrego na święta i nowy rok. A teraz Wam opowiem coś od siebie, tak na dzisiaj, żeby wszyscy byli zadowoleni. Ci, którzy chcą innych historii, ci, którzy chcą trochę takiego pitolenia. Właśnie do... Ja wiem, bo ja sama lubię takie właśnie podcasty albo vlogi, gdzie ktoś po prostu opowiada o tym, że pije herbatę, że właśnie zjadł śniadanie, że dzisiaj pójdzie do sklepu, I taki po prostu mam czasami ochotę posłuchać, co kto ma w życiu. Więc w moim życiu okołoświątecznym jest tyle, że absolutnie nie wiem, co będę robić w święta. Domyślam się, że dostaniemy zaproszenie, ale sami po prostu nie mamy czegoś takiego jak plan. To chyba wam mówiłam w pierwszym odcinku, albo i nie, ale właśnie w zeszłym roku przez to, że święta się tak gwałtownie zmieniły, bo moja siostra urodziła synka, to właśnie ten pierwszy dzień świąt był taki, o jakim ja chyba naprawdę zawsze marzyłam, ale nigdy, naprawdę nigdy nie było okazji takiego dnia spędzić, bo Wigilia to jest takie, wiecie, duże wydarzenie, no to wiadomo, ale potem ten pierwszy dzień świąt to jest zazwyczaj dla wszystkich tych, którzy mają właśnie na przykład taką opcję, że mają jakąś drugą rodzinę, albo jest jakaś teściowa, albo ktoś taki, no nie drugą rodzinę, wiecie, na boku, tylko na przykład jak jest para, nie? Że to się jedzie do jednych, do drugich i tak dalej, to często jak Wigilia była z jednymi, to pierwszy dzień jest z drugimi, albo jeszcze, no, jeździ się. No i właśnie ja tego nigdy nie doświadczałam, bo myśmy zawsze jeździli po prostu do mojej babci i tam spędzaliśmy święta wszyscy razem do właściwie Nowego Roku, do dnia po Nowym Roku, wtedy się dopiero rozjeżdżaliśmy. I to nie mówię tylko o nas, tylko też właśnie o moim kuzynie i mojej cioci, wujku. Więc siedzieliśmy wszyscy razem u dziadków przez ponad tydzień. I dalej było uroczyście, nie? W sensie pierwszy dzień się siedziało przy stole, było uroczyste śniadanie, potem był uroczysty obiad, potem była uroczysta zimna płyta i tak się siedziało do kolacji. I w drugi dzień podobnie było, chociaż już mniej uroczyście, jeśli chodzi o śniadanie, już było bez takiego śniadania, no ale dalej obiad był taki fancy i kolacja też. Znaczy fancy, no po prostu było świątecznie, nie? I nigdy nie było takiej sytuacji, tam też nie było takiej przestrzeni, żeby właśnie sobie tak na przykład siedzieć i grać na przykład wspólnie w planszówki. Raczej dzieci się bawiły w pokoju obok, rodzice sobie siedzieli razem, czy dorośli. I ja sobie zawsze marzyłam o takich świętach, że po prostu wszyscy są tak jakby ładnie ubrani, ale nie elegancko, tak bym powiedziała, ale tak odświętnie.
Ale po domowemu. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Na przykład, że nie marynarka i koszula, ale na przykład sweter i koszula już tak. Że właśnie wszyscy są zgromadzeni, siedzą sobie nawet nie tyle przy stole, co właśnie na kanapach. I tu na przykład gdzieś można sobie obejrzeć film świąteczny, a w innym miejscu można sobie pograć w grę, a jeszcze w innym miejscu po prostu sobie pogadać, a jak ktoś ma ochotę na drzemkę, to sobie idzie na drzemkę. I jakby jest tak, wszyscy są razem, ale można po prostu robić rzeczy nie razem też, nie? Jeśli ma się na to ochotę. Bo ja się często właśnie w takich sytuacjach czuję momentami uwięziona, bo rozumiem, że moja babcia może sobie iść na drzemkę, nie? Bo jest starszą osobą, albo po prostu wtedy, kiedy przygotowywała święta, no po prostu była zmęczona. No ale już tak mi na przykład nie wypada odejść od stołu i się zdrzemnąć, a takie drzemki są po prostu <laughs> czasami ultra przyjemne i właściwie dlaczego by nie? No ale do takich świąt jest potrzebny zazwyczaj dość duży dom albo duże mieszkanie, żeby takie coś zorganizować, więc nigdy czegoś takiego nie było. No i właśnie w zeszłym roku mieliśmy taką okazję, że myśmy po prostu zostali sami w ten pierwszy dzień świąt. Wszystkie plany się zmieniły. I my tak trochę przez przypadek właśnie siedząc sobie na kanapie, przy tej choince, przearanżowaliśmy w zeszłym roku w ogóle pokój, przemeblowaliśmy po to, żeby przyjąć gości, bo u nas było tam, liczyłam, jakoś kilkanaście osób na tej Wigilii. I było fajnie, ale właśnie ten pierwszy dzień było tak spokojnie i jakby ostatnią rzeczą, jakiej chciałam, to właśnie, żeby teraz znowu się ubierać w te eleganckie ubrania, siadać do stołu i jeść, bo po prostu byłam zmęczona po tej Wigilii i też pełna emocji, prawda? Więc tak włączyliśmy sobie jakieś w ogóle telewizję. My bardzo rzadko w ogóle włączamy telewizję. Telewizor tak, ale nie telewizję. I leciał jakiś taki, słuchajcie, jakiś romantyczny, byle jaki film. Taki naprawdę klasy B. I go obejrzeliśmy z uwagą. Potem obejrzeliśmy jakiś kolejny film, jakąś polską komedię romantyczną, świąteczną, która się dzieje gdzieś w okolicach Bielska Białej. Nawet nie pamiętam, kto tam... Aha, pamiętam już, kto tam grał główną rolę męską, ale nie pamiętam imienia i nazwiska tego człowieka. Wiem, że mi się kojarzy z Janem Englertem. Tak, młody człowiek. I jeszcze jakiś film, a potem właśnie dojedliśmy jakieś resztki z dnia poprzedniego, z tej Wigilii. Znaczy to i tak były świąteczne po prostu rzeczy, które mieliśmy w domu. I ja wpadłam na pomysł, żeby jeszcze tradycja wtedy była w gondoli, Teraz gondola to jest jakby ten taki, no to taki wózek dla takich totalnie małych dzieci, dla tych wszystkich, którzy nie mają dzieci. I Boże Najświętszy, jedną z moich największych zaskoczeń macierzyńskich jest to po prostu i jak krótko trwa moment, w którym dziecko się wozi w tej gondoli. Ja myślałam, że to tak z rok się wozi, a to po prostu raptem są z parę miesięcy, potem dziecko jak zaczyna siadać, no to po prostu już w takiej gondoli jeździć nie może, nie? Więc tęsknię trochę za tymi czasami właśnie takiego wózka. No w każdym razie wpadłam wtedy na pomysł, że wezmę światełka i ozdobię jej ten wózek światełkami. I tak zrobiłam i poszliśmy na spacer na Starówkę i o mój Boże, ludzie, Starówka, znaczy generalnie Starówka, Krakowskie Przedmieście, Nowy Świat, w pierwszy dzień świąt, to było tak, jakby był ludzki korek po prostu. Szło się tak wolnym tempem, jak na jakimś marszu albo na pielgrzymce. No po prostu coś niebywałego. Były tłumy, po prostu tłumy ludzi, ale było to takie, znaczy z jednej strony trochę było za dużo faktycznie, ale z drugiej było to naprawdę bardzo magiczne, bo po raz pierwszy widziałam, ja w ogóle, ja wiem, że to brzmi może bardzo dziwnie, ale ja chyba po raz pierwszy w życiu byłam na takim prawdziwie świątecznym spacerze. U nas w rodzinie się w ogóle nie kultywowało tej tradycji. Raz mieliśmy z Krzyśkiem taką sytuację, jak były święta w Warszawie i drugiego dnia świąt byliśmy w restauracji i z tej restauracji wracaliśmy do domu, a restauracja to był Edret wtedy w hali Mirowskiej, już dzisiaj nieistniejący. I wracaliśmy stamtąd najpierw pieszo do metra, a potem metrem do domu na Targówek. I ten spacer po pustej Warszawie był bardzo przyjemny i taki niesamowity, taki trochę surrealistyczny, ale właśnie też taki, powiedzmy, jakby z mojej takiej może puli marzeń, z których sobie nie zdawałam sprawy, że chciałabym się przejść w świąteczny dzień Warszawą pustą, tak jak właśnie w moim ukochanym odcinku 07 Zgłoś się, gdzie porucznik Borewicz ma dyżur w Wigilię i po prostu Warszawa jest całkowicie cicha i pusta. Też jest taki odcinek Dekalogu, gra tam Olbrychski między innymi i Maria Pakulnis i jeszcze gra chyba Joanna Szczepkowska? Tak mi się wydaje, że jest taka obsada. I też się dzieje właśnie Wigilię. Olbrychski ma romans i jeździ pomiędzy właśnie kochanką a domem. I też jest taka pusta Warszawa, taka zaśnieżona, zimna. Oczywiście to jest jakieś, myślę, że nasze marzenie chyba już teraz wszystkich, żeby zobaczyć śnieg w święta. No co się rzadko zdarza, <laughs> ale kiedyś tak było, więc może też No dobra, nieważne, nie zachęcam do oglądania smutnych filmów święta, ale generalnie tak mi się wtedy ta Warszawa skojarzyła. Natomiast <laughs> właśnie Warszawa, Jezus Maria, w pierwszy dzień świąt, właśnie okolice Starówki, no po prostu tłumiszcza, tłumiszcza po prostu. A mimo to w tym tłumie jakoś ten wózek przyciągał uwagę, mimo że był czarny i te światełka nie były kolorowe, tylko były po prostu takimi kuleczkami świecącymi. I to było takie, no takie miłe, fajne. Dopiero trzeba było właśnie zejść z tego całego traktu gdzieś tam w bok, chyba Chmielną żeśmy odskoczyli, albo nie, chyba skręciliśmy w Świętokrzyską i tak doszliśmy sobie już do Świętokrzyską do metra i tam sobie pojechaliśmy już do domu. Ale to było właśnie fajne i tak trochę w tym roku mam głód właśnie takich świąt, chociaż trochę trudno mi sobie wyobrazić Wigilię w takim wydaniu. Natomiast nie wiem, no. Nie mam planów po raz pierwszy. I po raz pierwszy w życiu chyba mam coś takiego, że nie mam z tym problemu, że ich nie mam. Coś się na pewno zrobi, ale nie wiem, może tutaj właśnie coś moja siostra zaczyna przebąkiwać, ale ja już nic nie wiem, już po prostu się... Nie wiem po prostu, no. <clears throat> A może właśnie będzie tak, że po prostu zjemy pierogi i barszcz i pogramy w gry. Będzie jakieś doświadczenie, prawda, nowe, czy nam takie święta pasują, czy nie. Chociaż bardzo ciekawa rzecz ostatnio właśnie mi gdzieś tam przyszła do głowy, że był taki moment, że mogliśmy, parę lat temu to było, była taka opcja, że zostaniemy sami w święta, ja z Krzyśkiem. I mnie ta wizja przeraziła i właśnie nie dlatego, że miałabym zostać z nim jakby, prawda, bo to raczej oczywiste, że jest to taki mój kompan życiowy, ale właśnie przeraziło mnie to, że właśnie chyba bym się nie spotkała z rodziną, a jakby takie spędzanie czasu z rodziną w takim, wiecie, zamknięta przestrzeń, długi czas, bywa męczące i mnie bardzo często męczy. I właśnie mimo to jakby zawsze mam gdzieś tam w sobie taką potrzebę, żeby jednak nawet takie przerażenie, że tego nie przeżyję. Właśnie tak jak z jednego z tych listów, że w ogóle sobie tego nie potrafię wyobrazić. Mimo że na co dzień sobie świetnie radzę jakby bez rodziny, nie? Że po prostu no, to jest dla mnie sytuacja jakby naturalna, że nie żyję z tą rodziną na co dzień i że się nie widuję z moją mamą często. No z siostrą oczywiście sytuacja jest inna, ale nawet jak teraz mieszka w Warszawie, to mam wrażenie, że się nawet może trochę mniej widujemy, dlatego że wcześniej Jak jeździłam do Zabrza, to zostawałam tam zawsze na dłużej i też te pobyty były bardziej. Takie po prostu słowo bardziej mi najbardziej pasuje do tego wszystkiego. A może jest po prostu teraz tak, że też mam swoje życie związane właśnie z dzieckiem i już się tak nie umiem angażować w życie innych jednostek rodzinnych. Może to jest jakieś przemyślenie na temat świąt, więc bardzo, bardzo jestem ciekawa właśnie historii osób, które się wyłamały ze schematu świątecznego, chociaż raz. Bardzo jestem ciekawa takich historii, więc jeżeli byście mogli coś takiego opisać, możecie w tytule maila właśnie wpisać, nie wiem, wyłamanie się z tradycji czy coś takiego. Albo właśnie osoby, które spędziły święta zupełnie inaczej niż spędzały dotychczas i właśnie jak to przeżyły. Albo o wszystkich tych, którzy właśnie mają podobne lęki, takie jak właśnie ja teraz. Jak to rozwiązać, jak to wszystko zrobić, bo z jednej strony ja mam zawsze takie, kurde, rób tak, żeby tobie było dobrze. I w sumie jest mi dobrze, ale z drugiej strony, no właśnie, jest też we mnie dużo takiego podejścia, że w sumie nie wiem, jak mi będzie dobrze, skoro boję się na przykład właśnie nie spędzić tego czasu, nie wiem, z mamą, bo naprawdę jest we mnie taki lęk. A przecież jakby nie trzeba wszystkich świąt spędzać z mamą, nie? Jakby to są takie moje właśnie przemyślenia. Zawsze myślę, że może jestem skażona trochę tym, że każde święta mogą być jakimiś ostatnimi świętami. Mam to doświadczenie w swoim życiu z tatą związane i pamiętam, że właśnie ostatnie z nim święta były jednymi z najpiękniejszych w moim życiu. Były w nowym domu, było nas dużo, właśnie było tak więcej miejsca, można było odetchnąć. Wszyscy byliśmy w jednym mieście, ale nie musieliśmy wszyscy się gnieździć. Było elegancko, było tak fajnie. No i potem już nigdy tak nie było, więc nie wiem, czy właśnie to nie jest takie trzymanie się kurczowo jakiejś tradycji. Nie mam pojęcia. Właściwie ja lubię święta, a w tym roku nie mam na nie ochoty. Powinnam wam zapłacić za tę terapię <laughs> swoją, więc właśnie ciekawa jestem właśnie historii osób, które, a wiem, że są na pewno takie, które właśnie mają podobne rozkminy jak ja, które są w podobnym momencie życia. Lubię święta, ale nie wiem, czy mam na nie siłę. Lubię święta albo lubiłem święta, a w tym roku się na nie nie cieszę. Więc czekam na was, moje bratnie dusze w tej materii. Widzicie, chciałam wesoło, bo może sama się potrzebowałam rozweselić, a sama gdzieś tam tutaj... Też ja nie jestem smutna, nie? Ale po prostu chcę wiedzieć, o co mi chodzi. A nie wiem, o co mi chodzi. Może wy wiecie, to mi powiedzcie.
Ściskam Was mocno 5 grudnia w ten oto dzień, co oznacza, że słyszymy się jutro, a do świąt zostało 20 dni.